Dzień dobry. Bardzo mi miło w takich dziwnych okolicznościach, ale jednak się udało jakoś zorganizować to spotkanie. Ja się nazywam Daniel Odija. Jestem pisarzem już od ponad dwudziestu lat, bo to ten czas leci. Znaczy od ponad dwudziestu lat wydawanym. I postaram się tak paniom przybliżyć moją twórczość, która też jest na stronie internetowej, jaką mam, daniel odija kropka p l. Tam też jest opisane o moich projektach, warsztatach, bo jestem też animatorem kultury. O przekładach na języki obce, bo jednak te książki mam szczęście, że są też tłumaczone. A, a, a to tak nie zawsze wychodzi. Wszystko zaczęło się od powieści Ulica. Ona też między innymi była, był zrobiony na, na, na jej podstawie spektakl w Teatrze Słupskim. No to jest mój debiut i jak na debiut okazuje się, że to się spotkało z jakimś tam odzewem. Ona jest tak ciekawie, ciekawie skonstruowana na, na, na moje siły ówczesne. Składa się, ktoś policzył, z sześćdziesięciu sześciu króciutkich rozdzielików <clears throat> zatytułowanych i wszystko dzieje się jakby wokół ulicy, wokół snów bohaterów, wokół relacji między bohaterami. Ja może po prostu fragment przeczytam, sam początek, jak się zaczęło, tak? <clears throat> Ulica Długa wcale nie jest długa. Jest raczej krótka i nie wiadomo, skąd wzięła się jej nazwa. Kilka budynków, żaden nie przekracza trzech pięter, ale za to dwa kościoły, no może kościółki, i to dziwne kościółki. Jeden prawosławny, a drugi zielonoświątkowców, no i na górce, niedaleko od ulicy, widać trzeci kościół, z prawdziwego zdarzenia. Wysoki, z czerwonej cegły, zapraszający do siebie każdego szczerego katolika, a nie jakichś tam odszczepieńców, co zmieniają barwy jak liście. Widać też cmentarz, gdzie leży całe miasto i okolice. W święto zmarłych martwi pełgają tysiącem płomyków i zdaje się, jakby schodzili w stronę centrum. Oczywiście, gdyby chcieli to zrobić, musieliby przejść przez Długą. Przeszliby obok rudery pralni szpitalnej, w której młodziaki dawno powybijali szyby, a bezdomni znajdują bezpłatny nocleg. Przeszliby koło małych ogródków, dzielących budynki i być może zatrzymaliby się przy jednym, bo rośnie tu dorodna i starsza od całej ulicy grusza, a walka o nią trwa, odkąd ulica powstała. Lecz martwi o tym nie wiedzą. Niewiele czują. Dlatego nie zwabią ich zapachy pączków, eklerów i bajaderek unoszące się z zaplecza piekarni Muszelka, co najwyżej skupią się w parku wokół wyschniętej fontanny, gdzie rozpadną się z braku sił bez smutku i pretensji, że ich nie ma.
Długa jest jedną z tych ulic, jakich pełno w małym mieście. Nic w niej szczególnego, a trzy kościoły i cmentarz nie wyróżniają jej spośród innych. Jest może trochę bardziej zaniedbana od pozostałych i zapomniana. Może mocniej przybrudzona i zniszczona. Trochę bardziej wysłużona. No i tu jest opisane mniej więcej, jacy ludzie na niej mieszkają. O tej gruszy też jest oddzielny rozdział. Kłótnia tam małżeństwa. Są takie opisy, jak bohaterka idzie w wietrzny dzień i co się dzieje z jej włosami. Idzie do, pra- do pracy, takie króciutkie. Jest na przykład dąb, opis dęb, dębu. Gdyby nie wyschnięta fontanna, stałby pośrodku par- parku. Był stary. Rósł tu, zanim wybudowano te wszystkie domy i szkołę i zanim wokół niego utworzono park. Wyrastał z ziemi jak rozgałęziona kość. Wielki i twardy. Niejedno widział, ale teraz wszystkiego było więcej niż przez te ostatnie czterysta lat. I ludzi, i pojazdów, i zwierząt, i dźwięków. Spłodził niejeden owoc. Żołędzie spadały na płyty chodnika, rozgniatały je koła rowerów i buty przechodniów. Wtedy wychodziły z nich jasne wnętrzności i albo wysychały na bezwartościowy pył, albo wyjadały je ptaki. Dźwigał niejeden ciężar. Prócz gniazd i ptaków dźwigał też ludzi. Kiedyś dźwigał opuszczonego kochanka, którego szybko zdjęli. Innym razem przestępcę, który wisiał na nim, dopóki ptaki nie wyjadły mu oczu, a ciało nie zeszło z kości. Jednak najgorzej było wtedy, gdy rozstrzeliwano pod nim rzekomych zdrajców narodu. Kule wchodziły przez ich ciała, jak igła przez materiał i wbijały się w niego, jakby chciały przedostać się jeszcze dalej, ale on był zbyt wielki, by przenikały przez niego kule. Wszystkie zostawały w nim i wchłaniał je w siebie. Porastał swoim twardym ciałem, aż milkły i nikt już o nich nie wiedział. Poza nim, a on milczał. I patrzył, choć nie miał oczu. Widział zataczającego się Chmarę, który szedł do domu, zataczającego się Cegielskiego, który nie szedł do domu, zgięte pod ciężarem wypchanych reklamówek Pokorową i Chmarową, pogwizdującego Pokorę i przygarbionego Kaczewskiego, zawsze otumanionego Butaprena. Widział hobbita, jak skradał się do pralni, to był taki bezdomny, ale czasem kładł się w jego cieniu, no i cebulę, piękne i świeże, choć już coraz bardziej zmęczone. I widział smutnego Mąkę i szerokiego w barach Muchę, i kłótliwą Brylską i Hajkowską z dzieciakami. Widział Kanadę w ten dzień, gdy nic o tym nie wiedząc, szedł po śmierć i choć każdy z nich nazywał się jakoś i wykonywał pewne czynności, dla niego nie byli niczym niż wiecznie martwymi i nigdy nienarodzonymi cieniami. Bo on tkwił w miejscu i był, a oni przechodzili i w końcu nie wracali.
No taka trochę sentymentalna, trochę smutna, trochę poetycka.
No świetnie się
No,
Ale się,
No.
pełna, pełna liryzmu,
dobrze się słucha. Dobrze się
Tak?
no,
słucha.
czyta, czyta fajne.
no, no,
Dobrze się słucha.
Dobrze, no.
no, no, no,
To, to cieszę się, no.
Ale pisane na bazie, na bazie
tak, i dobrze się czyta na pewno tę książkę.
No, będziemy.
faktycznie jakiejś ulicy ze Słupska, czy?
Tak, tak.
Można zobaczyć?
Przy czym, proszę bardzo, proszę.
A w Słupsku ma nazwę ulicy.
Przy czym to, to jest, to jest mieszanka pewnych ulic, tak?
Mhm.
Obserwacja pewnych zjawisk, scenki rodzajowe, niektóre są zasłyszane, niektóre zobaczone, niektóre wymyślone.
Ale jakbym widziała tego <laughs>
Można właśnie tak na wyobraźnię działa.
Tak.
No, ale u nas też jest długa przecież ulica.
Zasługa czytaj, zasługa czytaj, czytającego, zasługa.
No.
Tak. I, i, i o, o tyle o, o fajnie się tę książkę czyta, że ona jest właśnie z takich krótkich rozdzialików, że można je po prostu jeden przeczytać, on jest, to jest jak puzzle zrobione. Tak na dobrą sprawę nie trzeba by było jej czytać od, od początku. Można ją od środku czytać, od końca. I to się też, też, też jakoś ludziom spodobało, to też zostało przetłumaczone na, na, na niemiecki przez takiego wybitnego, tak samo jak Tartak, przez wybitnego pisarza i reportażystę Martina Polaka. To jest Austriak, który na przykład tłumaczył wszystkie książki Ryszarda Kapuścińskiego, tak? I, i, i ma ważne książki. Ma ważne książki o, o szeroko pojętym faszyzmie i, i tym, co się działo w Austrii, tak.
Dokumentalny.
Taki już doświadczony człowiek, no bo Martin Polak to jest czterdziesty któryś rocznik.
Mhm.
Czyli taki mój starszy brat, jakby takie mam poczucie i, i tak, i, i on tłumaczył te książki. No tak się zaczęło od ulicy. Drugą moją powieścią jest Tartak. <clears throat> No i ta, ta powieść jakby nawet do, do, do dnia dzisiejszego, bo ta ulica chyba w dwa tysiące pierwszym została wydana, a to w dwa tysiące trzecim. Niestety nie ma dodruków na razie. Ona się mocno wyprzedała, nie wiem, czy jest tutaj w bibliotece.
No nie, w bibliotece nie ma.
Nie, nie mam.
Prawdopodobnie można to tylko kupić teraz na Allegro jako używaną, tak? Ale mam nadzieję, że w pewnym momencie już dodruki będą. Drugą właśnie moją powieścią było, było, była Tartak. Ona była między innymi w siódemce Nike, tak? Tej literackiej nagrody Nike w finale. Też tłumaczona na francuski, niemiecki, ukraiński. Druga książka jakby jest takim sprawdzeniem, czy faktycznie jest się pisarzem. Czy cały czas ta muza daje kopniaka do tworzenia. I, i to jest opowieść wokół jednej rodziny, wokół Józefa, Marii, którzy mają syna Krzysztofa. Krzysztof normalnie, gdyby mieszkał w mieście, miałby dwunastu wyznawców swojej agresywnej wiary, bo on miał gang, ale że mieszkał na wiosce, to ma tylko sześciu. Czy jakieś skojarzenia? Józef, Maria, Krzysztof?
Dokładnie, to jest jakby taki mm, ukłon też w stronę ro, rodziny świętej. Tartak też jednak, tak, jest drewno, stolarz.
Stolarz. Stolarz.
Mm, y, I tutaj też to czasami jest takie pisane trochę takim połamanym językiem biblijnym. Biblia wtedy szukałem jakby narracji na, tą, na tę opowieść. To jest opowieść o takich, y, można sobie przejrzeć, to jest opowieść y, o rejonach popegerowskich.
O.
Czyli właściwie o rolnikach bez własnej ziemi.
Ziemi.
Tak, tak. Przyjeżdża myśliwski, wykupuje ziemię, skupuje drewno od, od ludzi dookoła, znaczy lasy wykupuje, tnie je na, na, na palety za granicę. Jest człowiekiem nadużywającym alkoholu i kobiet. Z tego powodu ma konflikt z własną żoną. Syn już się właściwie ich nie słucha, dorastający. Jest faktycznie tam trochę taka atmosfera pewnej beznadziei, ale jednocześnie takiego metafizycznego nachylenia się nad przyrodą, tak? Gdzie dość dosadne sceny z poetyckimi opisami metafizycznymi się mieszają. Proszę.